Człowieku, to tylko sport.
To chyba nie będziesz oglądał, jak oni za jedną piłką biegają.
Są ważniejsze sprawy.
Strata czasu.
Weź się uspokój.
Na głowę ci poszło, gorączkę masz?
To jest tylko sport.
Niektórzy tego nie rozumieją. Chciałbym pokazać Wam dzień meczowy, z czym to się je, jak to wygląda, jakie emocje temu towarzyszą. Chciałbym ten dzień przeżyć z każdym kibicem na całym świecie. Chcę poczuć gorączkę. Katowice. Samo serce górnośląskiej aglomeracji. Kojarzycie je z węglem, z kopalniami, z przemysłem, ale nie po to tu przyjechaliśmy. Przyjechaliśmy na bardzo ważny mecz. Katowice to 300-tysięczna stolica Górnego Śląska. Dawne hałdy, porosła zielona trawka, a odrapane PRL-owskie biurowce zastąpiły prawdziwe drapacze chmur. W samym centrum można się zchillować i odwiedzić modne knajpy. Ale przecież mnie interesuje sport, a jak sport, to futbol. Co prawda, najbardziej utytułowane śląskie kluby to Górnik Zabrze i Ruch Chorzów, ale na piłkarskiej mapie swoje zasłużone miejsce ma katowicki GKS. Gieksa swoje największe sukcesy odnosiła na przełomie lat 80. i 90. za kadencji legendarnego prezesa Mariana Dziurowicza. 3 Puchary Polski, 10 lat pod rząd w europejskich rozgrywkach, 8 miejsc na podium Ekstraklasy. Wtedy zabrakło tylko mistrzostwa. Teraz Gieksa jest w drugiej lidze i już za moment zagra o awans z innym zasłużonym klubem, łódzkim Widzewem. Prawdziwemu sportowcowi żadna pogoda nie jest straszna. Mi ekipa już narzeka, że wszystko zalane, ale musimy iść zobaczyć, jak chłopaki zagrzewają się przed meczem z Widzewem. Mamy samą końcówkę sezonu. Każdy mecz praktycznie o życie. Czy czuje pan te nerwy, czy spokojnie cały czas swoim systematycznym planem do przodu?
Plan na pewno, emocje na pewno, a dzień przed meczem moim zadaniem jest gorączkę tonować. Ja muszę być tym lekarstwem, który tych zawodników też uspokaja. Oni mają być skoncentrowani, jutro przygotowani. Ja nie jestem do tego, żeby to Podsycać, kibice robią wystarczającą rzecz i dla nich to jest na pewno gorączka. Zawodnicy muszą na chłodno, oni kochają to, co robią, także w ten sposób.
Czy wierzy pan w tą moc 12 zawodnika, jakim są kibice na trybunie?
Nie, no na pewno kibic. No kibic to jest najważniejsza sprawa. Po to gramy, po to pracujemy, po to to wszystko robimy, po to się to wszystko kręci. To jest dla ludzi i dla emocji. Jak ich nie ma, to jest gorzej. No dobrze, że przynajmniej jutro, przynajmniej w części czekamy na nich bardzo. Blaszok na pewno jednak jutro będzie nas pomagał, na to liczymy. Będzie okej.
Jesteś fizjoterapeutą, czyli tu pomagasz chłopakom i powiedz mi teraz, na czym najbardziej pracujesz? Czy to są nogi, plecy, ręce? Na co chłopaki najbardziej narzekają?
No z racji tego, że są piłkarzami, głównie pracują nogami, no to głównie skupiamy się na nogach. Tego dotyczy najwięcej kontuzji i nad tym się głównie skupiamy, nad tym polega głównie nasza praca. Jest nas dwóch fizjoterapeutów, także staramy się ogarnąć tą całą grupę naszych piłkarzy, żeby jak najszybciej się zregenerowali do następnego meczu, do treningu, żeby ich nic nie bolało i żeby ich omijały kontuzje.
Jasne. Czy jako fizjoterapeuta pracujący w GKS-ie, czy też jesteś kibicem GKS-u?
Tak, od dziecka kibicuję GKS-owi, mieszkam całe życie w Katowicach, także był to od małego chłopczyka mój klub. Jeździłem nawet na wyjazdy, zanim tu zacząłem pracować. Także gdzieś od dziecka ten GKS był blisko.
Czyli całe życie związane z GKS-em.
Można tak powiedzieć.
Jest z nami kapitan Gieksy, Adrian Błąd. Witam cię. Układa się sama końcówka, że razem z Widzewem bijecie się o te miejsce w dwójce do awansu bezpośredniego do pierwszej ligi. Jakie są twoje odczucia i drużyny przed meczem?
Na pewno wielka ekscytacja przed takim meczem, gdzie możemy sprawdzić się na tle dobrego rywala, aspirującego też do gry w wyższej lidze, także myślę, że bardzo ciekawy mecz przed nami. Myślę, że pokażemy się z jak najlepszej strony, pokażemy niezłe widowisko wspólnie z Widzewem, więc...
Jak to będzie dla ciebie, jakie to będzie odczucie, brak tego 12 w pełni wypchanego Blaszoka?
No tak jak zawsze mówiliśmy, że gramy w 12 tutaj, no szkoda troszkę, że może ta liczba jest ograniczona, ale fajnie, że ktokolwiek przychodzi, ktokolwiek chce nas oglądać i nas dopingować, także na pewno to jest dalej nasz pełnoprawny 12 zawodnik, także cieszymy się i mam nadzieję, że nam pomogą w niedzielę.
Marek Koniarek sam na sam, dośrodkowanie do Urbana i gol! Brawo, piękna, piękna akcja!
Nie ma spalonego w idealnej sytuacji Koniarek i gol!
Mamy okazję spotkać legendę GKS-u Katowice i Widzewa Łódź. Jest z nami pan Marek Koniarek.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pan w Gieksie wygrał Puchar Polski. W Widzewie zaś został pan mistrzem Polski. Która historia wzbudza w panu do tej pory największe emocje?
Ten finał Pucharu Polski to nigdy nie zapomnimy w GKS-ie Katowice, bo jednak to był pierwszy sukces jako młodzi chłopcy z Górnikiem na Stadionie Śląskim finał, no to jest pamięć do dzisiaj.
Gieksa gra jutro z Widzewem, ale spotykają się na drugoligowych boiskach. Czy to jest ich miejsce?
Na pewno nie, no to na drugoligowych boiskach, ale na szczeblu, jak można powiedzieć, na szczeblu trzeciej ligi, bo to praktycznie to jest, w tamtych czasach nie było ekstraklasy, tylko była pierwsza liga. To są dwa zespoły, które powinny być w ekstraklasie dzisiaj, bo po prostu tradycje i w ogóle to wszystko, to osiągły, wiadomo, widzę więcej, ale GKS tak samo, no ale trudno, no takie jest życie, tak się porobiło, takie błędy popełnili jedni, jak i drudzy i dlatego znaleźli się w tym miejscu, w którym są, także trzeba trzymać kciuki i liczyć na to, że i Widzew, i GKS wejdzie do pierwszej ligi.
Niekiedy się mówi, że presja ze strony kibiców na GKS jest zbyt duża. Czy to jest prawda? Czy te trybuny po prostu niosą?
Ja powiem tak, muszę wrócić jeszcze do Widzewa i powiem tak, że tam po 18 tysięcy ludzi chodzi na stadion. I nie wiem, czy Widzew dzisiaj by był drużyną walczącą o awans, gdyby nie ci ludzie. Bo ja wiem, jak to jest, jaka jest atmosfera, jaki to jest tutaj, jak przyjdzie te parę tysięcy na przykład, nie? <laughs> To też jest atmosfera, także jest różnica grając przy pustym Blaszoku, a przy pełnym.
No to panie Marku, nic nam nie pozostało, jak tylko życzyć obydwom drużynom jak najszybszego powrotu do tej ekstraklasy.
Liczę na to i dziękuję bardzo.
Dziękuję panu bardzo. Olek jest speakerem na stadionie GKS-u Katowice. I teraz Olek, pytanie ode mnie. Na czym polega twoja rola? Jak to wygląda zawód speakera?
Rola speakera rozpoczyna się już wcześniej. Trzeba dobrze się przygotować do spotkania, zaczerpnąć informacje na temat drużyny gości, newsy klubowe, bo to jest ważne dla kibica, aby być na bieżąco z takimi informacjami.
Jasne, rozumiem. Czyli teraz jesteśmy przed dniem meczu z Widzewem. Ja cię w nocy budzę o 2:00 i ty mi wymieniasz cały skład Widzewa, tak?
No może Widzewa nie, ale Gieksy na pewno, bo to dla mnie jest priorytetem.
Jasne, rozumiem.
<laughs>
Teraz powiedz mi, bo oprócz speakera jesteś też kibicem GKS-u Katowice. I teraz chciałem cię zapytać o początki tego, jak wyglądał twój pierwszy mecz, może to pamiętasz?
Mój pierwszy mecz, który pamiętam, to 86 rok, Stadion Śląski, finał Pucharu Polski, Wielki Górnik Zabrze i GKS Katowice, który dopiero raczkował. Zwycięstwo Gieksy 4-1, fantastyczne.
Mhm.
To jest mecz, który pamiętam. Chodziłem na mecze wcześniej, na Blaszok już, ale moja pamięć nie jest aż tak doskonała, żeby pamiętać tamte mecze.
Jasne. Rozumiem. A poza tym to tak wielki sukces w historii klubu, że chyba warto to, trzeba to pamiętać.
Dokładnie tak, to najbardziej utkwiło w pamięci, także od tego zaczynam swoją przygodę z Gieksą.
Jasne. Jasne.
Kiedyś powiedziałem w domu żonie, że Gieksa była pierwsza, <laughs> potem była dopiero ona.
<laughs> No, to po takim czymś, no to pozostaje mi tylko życzyć jutro powodzenia, oby Gieksa wygrała. Wielkie dzięki.
Dzięki wielkie, wygramy.
Jesteśmy w samym centrum Katowic, w pobliżu ulicy Mariackiej, a za nami Blaszok, sklep kibiców Gieksy. A tutaj pracujący w nim kolega. Witam Cię serdecznie, Patryk.
Cześć, Adrian.
Teraz szczególnie przed tym meczem z Widzewem, czy przychodzą ludzie kupować koszulki, czy jest czuć już tą atmosferę napiętą przed meczem?
Wiesz, przede wszystkim ruch to słabe słowo w naszym przypadku, <laughs> a tak ogólnie powiem tak, no niestety sytuacja z wiadomych powodów jest jaka jest, na stadion może wejść tylko 25% kibiców, więc no, na pewno nie jest to tak, jak wyglądałoby to w normalnych czasach.
Widzew jest zaprzyjaźniony z lokalnym rywalem. Ten mecz ma swoją szczególną atmosferę.
No.
Czy już wszyscy czuć tą gorączkę tutaj?
Jest to bardzo ważny mecz, no i obojętnie ilu widzów go będzie mogło obejrzeć, no to jest on dla nas, można powiedzieć, kluczowy.
Jak ty czujesz jutrzejszy wynik?
Kurde, jestem kibicem, no trzeba wierzyć, że wygramy.
No to tego pozostało mi tylko życzyć i powodzenia.
Dzięki wielkie, a słyszałem, że wybieracie się jutro na mecz, także mamy taką akcję, że wszyscy byli na żółto, także mam nadzieję, że też się pojawisz na żółto.
Super, bardzo ci dziękuję. Jeszcze raz powodzenia.
Dzięki wielkie.
Jesteśmy na ulicy Mariackiej. A jak Mariacka, to bary. Jest z nami Marcin, witam cię.
Cześć, witam.
Marcin to zaangażowany kibic, który pisze dla Gieksy.pl.
Zgadza się.
Twoje pierwsze wspomnienie z meczem GKS-u Katowice właśnie.
Wiesz co, to jest zabawne i nie będzie to powiedziane na potrzeby tego programu, ale moje pierwsze wspomnienie to jest Widzew Łódź, bo naprawdę, i tutaj mówię zupełnie szczerze, pierwszy mecz, jaki pamiętam, to jest mecz z Widzewem 1-1 w 98 albo 7 roku. Miałem 6 albo 7 lat i był taki biało-czarny plakat GKS Katowice Widzew Łódź. I ja z tego meczu pamiętam tylko tyle. Naprawdę był to jeden z moich pierwszych takich świadomych meczów.
Teraz pytanie, kto zabrał cię pierwszy raz na ten mecz właśnie?
Wiesz co, tak jak w większości chyba śląskich rodzin tutaj, mój dziadek kibicował, mój ojciec kibicował, mój ojciec zabrał mojego brata, no i potem w końcu też mnie i jeździliśmy w trójkę na mecze.
Czyli przychodzi to z pokolenia na pokolenie.
Tak, w naszej rodzinie, jak i myślę, że w wielu tutaj na Śląsku taka tradycja.
Jesteśmy na osiedlu Tysiąclecia. Za mną kultowe kukurydze. To największe osiedle Katowic. Ciekawe, czy uda mi się spotkać tu jakiegoś kibica Gieksy. Cześć.
Cześć, cześć.
Jest z nami Michał. Michał zarządza całym tym osiedlem.
Cześć.
Jest związany bardzo mocno od wielu lat z tym miejscem.
Znaczy z osiedlem, ja się tu mogę powiedzieć, urodziłem, na tym osiedlu wychowałem, wiesz? To tak Mieszkałem na Dolnym Tysiącleciu i tak się akurat mi ułożyło, takie szczęście miałem, bo to jest, mogę powiedzieć, moja trzecia miłość w życiu. Pierwsze są dzieci, druga jest GKS, a trzecie osiedle. Kobiety są taką wartością niestałą w moim życiu, chociaż je kocham, natomiast one się zmieniają, a te trzy wartości są stałe w moim życiu i tak się stało, że w wieku 33 lat zacząłem zarządzać tutaj osiedlem Tysiąclecia.
Super. Czyli to osiedle jest bardzo mocno też związane chyba z GKS-em.
Tak, no dla mnie to właściwie to osiedle to jest wpisane w ogóle, to tak jak ta koszulka tu i to jest osiedle jednego wyboru dla mnie przynajmniej, chociaż szanuję tych, którzy są też kibiców innych drużyn, ale ich tu nigdy nie widziałem właściwie. To jest osiedle tylko nasze.
Tylko wasze. Jak wspominasz swój pierwszy mecz?
Pierwszy mecz, to właśnie tak jak ci wam powiedziałem, to były Mistrzostwa Świata w 82 roku. I po tych Mistrzostwach Świata, gdzieś tam ja wtedy byłem młodym chłopcem, ja się urodziłem w 74 roku, 8 lat miałem chyba, nie? Tak? 8 lat?
8.
8 lat i to runda jesienna chyba była, się zaczynała i wtedy na pierwszy mecz poszedłem z chłopakami z Dolnego Tysiąclecia, jakoś tak żeśmy wycieczkę sobie zrobili. No i to już, ja już wtedy wtopiłem, wsiąknąłem, przepadłem, tak jak się wpada w hazard, w jakąś piękną kobietę, ja wpadłem w ten GKS tak, że oszalałem po prostu, jeszcze mi się tak życie ułożyło, że w tym całym GKS-ie sobie ulokowałem całe moje takie jakieś marzenia, wyobrażenia o świecie, tych kibiców starych traktowałem jako, tak mi się jakoś ubzdurało w tej głowie, że tak było, że to jest moja rodzina, pamiętam tych wszystkich starych, tych, których już nie ma, już nie chodzą, już nie żyją, ale to tak byli dla mnie tacy herosi wtedy, a piłkarze to już w ogóle półbogowie byli, nie?
A czy wyobrażasz sobie w ogóle życie bez Gieksy?
Jest tak jak z dziećmi, wiesz, że masz, dzieci już wchodzą na głowę, skaczą, że chcesz, żeby wyjechały gdzieś na wakacje, żeby się odczepiło od ciebie, <laughs> ale później tęsknisz za nimi i je kochasz tak, że wiadomo, to jest wpisane w moją krew, ja sobie tego nie wyobrażam, nie? Że to jest, jestem skazany na to, że się będę na nie wkurwiał, cieszył, no to jest moje życie, to jest część mojego życia.
Czyli to jest prawdziwa miłość po prostu.
No tak, tak, mimo wszystko, <laughs> bo kocha się mimo wszystko.
Super. Super, bardzo Ci dziękuję. Ja się cieszę tylko, że to osiedle jest tak zarządzane przez tak barwną osobę.
Cześć.
Życzę Ci tylko wszystkiego dobrego, jak najszybszego powrotu do Ekstraklasy.
Dzięki. Dzięki, na razie, cześć.
Bardzo Ci dziękuję.
Halleluja, dzisiaj zwyciężymy, hej.
Jak się zapatrujesz na ten dzisiejszy mecz?
Dla nas, dla wszystkich gieksiarzy to jest najważniejszy mecz, myślę, tego sezonu, to bez wątpienia.
Czy dzisiaj cały stadion poniesie piłkarzy do gry?
Oczywiście, że tak. Mimo tego, że będzie tam 1300-1400 kibiców, ale na pewno będziemy znowu 12 zawodnikiem, jak zawsze. Jak zawsze na Bukowej.
Na co dzisiaj liczymy?
No trzy punkty, nie? No nie ma wyjścia innego.
Jak ty czujesz dzisiejszy wynik?
No, ciężka, ale wygrana.
Tata cię zabrał dzisiaj na mecz?
W tym sezonie ani jednego meczu opuszczonego.
I będziesz głośno kibicował?
Póki będę miał nogi, to będę chodził, nie? A jak nie będę miał nóg, to mnie przywiozą.
Tylko piłka nożna potrafi wywołać takie emocje.
Koszulka od chłopaków z Blaszoka jest. Wpisuje się w klimat, gdzie wszyscy mają być ubrani na żółto. Teraz idziemy przeżyć te emocje na stadionie.
Katowice, Katowice. W tamtą stronę, w tamtą stronę. Spotkanie zakończyło się remisem 1-1. Co prawda nic to nie daje żadnej z drużyn, ale w Katowicach dzięki ludziom, których poznaliśmy wcześniej przed meczem, zakochanych po uszy w Gieksie, poczuliśmy prawdziwą gorączkę.